Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Wodnika na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wodniki mają rycerza buław, szóstkę denarów. No, wygląda na to, że miłość też mają, ale do pracy też muszą niestety, no czy stety, czy niestety, zależy, czy lubią swoją pracę, no to już od tego zależy. Co tam dalej mamy? No ale w pracy jesteście tutaj postrzegani pozytywnie. No, ale zmartwienia też są. Słoneczko, no wychodzi słoneczko za tych zmartwień. Potem jakaś zmiana. Co tam jeszcze mamy? Siódemka buław. Siódemka buław to już będzie wszystko. Czy tu jeszcze coś? Nie, jeszcze jedna by musiała być. O Jezus, piątka kielichów na koniec. Nie lubię, jak na, na koniec jest coś takiego smętnego. Dlatego wtedy dodaję na kolejny miesiąc. No i proszę, jest. I jest coś na kolejny miesiąc. A tu rozpoczynamy od rycerza buław. Jest to zdecydowane działanie. W ogóle karta zmian, czyli jakieś zmiany tu w waszym życiu będą następować. Może to nastąpić na skutek waszej decyzji lub na skutek podróży, bo to jest też karta podróży między innymi. Możecie zmienić miejsce, zmienić lub zmieniać miejsce pobytu lub zmienić mi- miejsce pracy. Cóż jeszcze? No, niektórzy mogą zmienić miejsce zamieszkania nawet. Ale przede wszystkim jest to karta działania takiego ożywionego, wzrost aktywności, wzrost kontaktów z innymi ludźmi. Co jeszcze? No, entuzjazm tu się pojawia, więc jest pozytywnie, bo entuzjazm rodzi radość. Także radość tu też jest. Jest tu także poszukiwanie nowych dróg, czyli czegoś tu szukacie, no czegoś w waszym życiu widocznie uważacie, że czegoś wam brakuje, szukacie czegoś innego, może nowych przygód, może nowych znajomości, może właśnie tych damsko-męskich. No jeżeli tak, jeżeli szukacie miłości, to możecie ją znaleźć jak najbardziej, nawet dosyć szybko, ale to może być też rozkwit miłości z tą partnerką czy partnerem, których już znacie w tym momencie. Także to, to, tą kartę należy traktować jako rozkwit uczuć, rozkwit czegoś, rozkwit także harmonii. Jest to karta zgody, pojednania, porozumienia. No ale jeszcze tutaj wracam na chwilę do tego rycerza, bo on jest taki bardzo spontaniczny, to też jest w nim takie charakterystyczne, że tu jesteście spontaniczni, czyli no nie ma tu sztywności, jakiegoś takiego, jakiejś takiej ciężkości, o, tylko jest lekkość, spontaniczność. Jesteście tacy, jacy jesteście, pokazujecie się tacy, jacy jesteście, czyli to jest fajne, bo jesteście sobą. Przede wszystkim jesteście sobą, co jeszcze? Czujecie, że żyjecie.
Mogą tu być flirty, przygody, jakieś przyjemności jakiekolwiek, niekoniecznie związane z, z, flir- z flirtowaniem. Ale co jest jeszcze takie charakterystyczne, tu jest szybkość i zdecydowanie, czyli tu się nie wahacie, działacie albo gdzieś tam podróżujecie, dużo się dzieje. Zdrowie powinno w miarę dopisywać, macie tu dużo energii. Cóż jeszcze, namiętność się pojawia. No ta namiętność w połączeniu z miłością jak najbardziej pasuje, czemu nie? Wszystko, wszystko, no może nie wszystko, ale dużo to się ciekawie układa. Macie ukierunkowanie na cel. No i teraz każdy, wiadomo, ma inny cel, więc ja tu nie będę się na tym skupiać, jaki kto ma cel. Ale jeżeli celem jest miłość, to jak najbardziej macie jeszcze słoneczko, a słoneczko też dobrze wróży miłości. Także w miłości może się wiele dziać. Jesteście tu pełni energii, macie też dużo pomysłów. No i na tym poprzestanę, bo nie ma co przesadzać. Teraz tu macie szóstkę denarów. To jest karta równowagi. Przede wszystkim równowagi w materii, czyli coś wam się tu zrównoważy, a to korzystnie wpłynie na wasze życie. Co może się zrównoważyć? No, no na przykład może wrócić do was to, w co zainwestowaliście swoją energię wcześniej, czyli albo pieniądze, albo jakaś pomoc, yy, czy życzliwość ze strony jakiejś innej osoby. Jest to karta właśnie hojności, dobroczynności, czyli to albo wy możecie być tym hojnym i dobroczynnym, albo ktoś wam udzieli pomocy, ponieważ wy jemu wcześniej pomogliście i to tak na zasadzie rewanżu by było. Także dobrze, bo, bo dochodzi do równowagi. Ta równowaga jest potrzebna i tu nadal jest równowaga i harmonia, tylko że tu już w uczuciach, tak? Tu w materii, tu w uczuciach. No, czyli bardzo dobry pierwszy tydzień. Jeżeli wcześniej była jakaś niezgoda w waszym związku, to tu może dojść do zgody i tak samo w miejscu pracy, jeżeli coś tam było niedogadane, to tu następuje dogadanie się, jakaś umowa może być, zgoda, co jeszcze może być, podpisanie jakiejś umowy wręcz może być, może być podpisanie jakiejś umowy. Czyli zarówno w sprawach zawodowych, jak i osobistych karta ta wróży bardzo dobrze, bo właśnie taką zgodę, harmonię, pojednanie, yy, pogodzenie się. Cóż dalej tam mamy? No praca, no jesteście pracocholikami, ale właśnie dobrze pracujecie, bo jesteście tutaj postrzegani jako dobry, rzetelny pracownik. Cieszycie się uznaniem, czyli wasza praca cieszy się uznaniem, czy to ze strony klientów, czy przełożonych. No ten pracoholizm aż w dwóch kartach, to cóż, mówi samo za siebie, ale jest też coś niejasnego, pojawia się jakaś niejasność.
I no, zaćmienie jakieś tam ma być w, w tym miesiącu, zaćmienie słońca. Tu jest pokazany co prawda akurat księżyc, ale on jest właśnie pokazany po to, żebyście tutaj wyszli z tej energii takiej niepewności, takiej, no troszkę lęku tu jest, bo czegoś nie wiecie, czegoś nie widzicie, a zaćmienie słońce też na tym polega, że czegoś nie widzicie, jakiegoś fragmentu. Tu jest pokazany księżyc, przypomnę, nie słońce. Słońce macie pokazane później i to już oznacza klarowność. Czyli z tej energii takiej ciemnej niejasności, nieklarowności, lękowości, obaw, przechodzicie później w energię jasności i klarowności i sprzyjania, czyli zarówno sprzyjacie sobie, jak i okoliczności zewnętrzne wam sprzyjają. Wy sobie sprzyjacie poprzez podniesienie wibracji, poprzez większą odwagę, o, tą odwagę już tu widać, i poprzez radość, wejście w stan radości, wdzięczności, poprzez otwarcie się na, na możliwości, jakie, jakie ze strony świata do was płyną tutaj, czyli na wszelkie dobra, jesteście tu otwarci. Ale żeby nie pominąć tu czegoś, macie tam ósemkę mieczy, czyli poczucie ograniczenia, poczucie jakiegoś przyblokowania. Z czego to wynika? To wynika przede wszystkim z myśli, czyli z programów umysłu. Umysł działa jak komputer, no więc skoro tak, to można te programy zmienić. Jeżeli jakieś programy macie niekorzystne, a dwie karty o tym aż by wskazywały, że macie jakieś programy, przede wszystkim no jakieś szkodliwe przekonania, no to już nazwijmy to w ten sposób, może to będzie też bardziej zrozumiałe. Macie jakieś szkodliwe przekonania, być może z dawien dawna je w sobie trzymacie, trzymacie je w tym swoim umyśle i one wam tu szkodzą, one was blokują i to bardzo, bo dwa razy to jest pokazane. No to trzeba te przekonania by było zmienić, no dla własnego dobra. Ja nie zachęcam, nie, nie namawiam, tylko po prostu mówię, że te przekonania was tutaj blokują. Może to są przekonania tego typu, że ktoś wam kiedyś powiedział, że czegoś nie możecie zrobić, albo że coś jest niemożliwe, że nie dacie rady. No może sami sobie to wmawiacie, że z czymś tam nie dacie rady, ale jednak zdobywacie się na odwagę, idziecie w nową drogę, czyli wychodzicie z tej strefy hmm, niekomfortowego komfortu, czy jakby to nazwać, bo to w zasadzie y, ten komfort, z którego wychodzicie, on wcale nie jest komfortowy, więc ja dlatego tak dziwnie mówię. Wychodzicie ze strefy niekomfortowego komfortu, czyli dokonujecie zmiany, wychodzicie na nową ścieżkę, na nową drogę, coś nowego, może nowa praca tu będzie, ale to wy się na to decydujecie. To nie tak, że, że to ma tam z, gdzieś skądś przyjść, tylko po prostu wy dokonujecie tej zmiany, podejmujecie decyzję, no i to widać, że jest dobra decyzja, macie słońce jak byk. A to, że się coś tam wali, no to wali się to, co nie jest dobre, tylko to się wali. Wali się zawsze to, co jest zbudowane na kruchych fundamentach, być może stary związek, bo wy tu macie na oku jakiś nowy związek, być może tak to wygląda. Dla niektórych właśnie tak to będzie wyglądać, że macie nowy związek, a ten stary się wali, a może macie na oku już jakieś nowe pomysły na pracę, czy nowe pomysły na siebie, a ta stara praca no po prostu odejdzie w niepamięć, no bo nie, widocznie nie, nie do końca jest dobra, ale to nie musi dotyczyć pracy, to może dotyczyć czegoś innego zupełnie. Tu też chodzi o zmianę stereotypów myślowych, czyli dokładnie to samo, co wcześniej tu mówiłam. Te stereotypy myślowe, które wam tu szkodzą, czyli te niewłaściwe przekonania, te szkodliwe przekonania, one wreszcie tu runą i to spowoduje dużą zmianę też. Ale nie od razu, bo wy tu macie jeszcze takie energie kiepskie trochę. Trochę macie kiepskie, bo nie patrzycie na potencjały, tylko uważacie, że musicie się przed kimś bronić albo przed czymś musicie się smucić, <laughs> musicie być niezadowoleni, no wy tak uważacie, bo nie widzicie potencjałów, a te potencjały tutaj są, tylko trzeba na nie zwrócić uwagę i trzeba się na nich skoncentrować, żeby je wykorzystać, bo jak na nie nie patrzycie, to nie jesteście w stanie ich wykorzystać. I co tam teraz na ten maj było pokazane? Yy, nie wiem, która karta była pierwsza w sumie, ale to nie ma znaczenia. No, najważniejsze, że nie tylko macie zwrócić się w stronę potencjałów, które istnieją blisko was, ale macie zawojować mieczem prawdy, czyli to, co tutaj, o co tutaj walczycie jakby, czy przed czym się bronicie. No najważniejsze, żeby walczyć mieczem prawdy, żeby walczyć o swoją wewnętrzną prawdę. O to przede wszystkim trzeba walczyć. Jak, jak o to zawalczycie, to mm, odzyskacie tę swoją wewnętrzną mądrość, to swoje wewnętrzne prowadzenie. Też sytuacja finansowa może się tu poprawić, mimo że to nie jest karta finansowa, ale jest to karta mądrości. Tu są mądre decyzje, między innymi właśnie też finansowe, ale także ogólnie, ogólnie życiowe, bo kierujecie się i wewnętrzną prawdą, i, no, i wszelką mądrością zgromadzoną do tej pory, bo jakiś czas już żyjecie na świecie i zgromadziliście jakąś mądrość, jakieś doświadczenie życiowe i tym macie się kierować, ale właśnie ta prawda tu jest też bardzo podkreślona, czyli nie trzymać się plotek, nie trzymać się jakichś dziwnych, niesprawdzonych informacji, bo wy oczywiście informacji potrzebujecie, ale tylko takich, które są prawdziwe, więc trzymać się trzeba wszystkiego, co prawdziwe, na tym budować, bo tu było coś, co, co było zbudowane na iluzji, albo na kłamstwie, albo na czymś, co jest, zdezaktualizowało się po prostu.
Teraz macie budować na prawdzie, na swojej wewnętrznej prawdzie, jeszcze tu kapłanka podpowiada cichutko. Jest to symbol mocy, czyli odzyskacie swoją moc. To jest też bardzo ważne, bo tu na chwilę tracicie moc przez to zamartwianie się, przez to poczucie takiego um, przyblokowania, y, poczucie niemocy jakiejś sprawczej. No chwilowo to oczywiście trwa, to nie trwa cały miesiąc, ale na chwilę te, te swoje moce tutaj jakby y, zatracacie z własną wolą, własną wolą, bo skupiacie się na takich myślach negatywnych. Natomiast tu odzyskujecie już swoją moc, w tym moc uzdrowieńczą również, to też jest ważne. Jest to symbol wiedzy duchowej. Cóż jeszcze, podpowiedzi ze strony intuicji tu będą ważne. Czyli intuicja ma was prowadzić, ta wewnętrzna wasza mądrość, te wewnętrzne podpowiedzi mają was tu prowadzić. Także snom warto się przyjrzeć, czyli co nam się śni, no ale to trzeba też umieć zinterpretować. No to już też sami, każdy sam też powinien się zastanowić, co ten sen oznacza. Co dalej? No jak najgłębiej szukać odpowiedzi w sobie właśnie, właśnie w sobie. Nie, nie chodzić gdzieś tam do kogoś. No oczywiście, no czasem człowiek potrzebuje jakiejś porady, czy tam medycznej, czy, czy jakiejś innej, duchowej nawet też, ale trzeba pamiętać, że w sobie się też ma tą mądrość. Cóż jeszcze? No jest tu pokazana też pewna zaduma, może też i nauka, bo te dwie karty też należą do nauki, do potrzeby nauki, czyli hmm, trochę dziwnie to zabrzmiało. No w każdym razie może będziecie potrzebować się dokształcić, ale tu, tak jak mówiłam na początku, trzeba zwrócić uwagę na to, która wiedza jest tą prawdziwą wiedzą, tą opartą na prawdzie. Czy tak samo informacje pojedyncze, jakieś informacje, które są prawdziwe, a odrzucić te, które nie są prawdziwe. Przesłanie. Zanim zaczniesz nowe życie, musisz odpuścić to, którym żyłeś. No tu jest nowe życie pokazane, tu idziesz w nową drogę, ale najpierw potrzebujesz odpuścić to życie, którym żyłeś, czyli to zamartwianie się, życie według starych przekonań, które są nieaktualne lub w ogóle nieprawdziwe, lub w ogóle jakieś szkodliwe, ograniczające. To trzeba odpuścić. No po prostu wyjść z tego, zakończyć to, zakończyć takie myślenie, które was doprowadza do takiego stanu blokady totalnej. No bo to jest pokazana blokada totalna. Oczywiście ona, nie, tak jak mówię, nie trwa wiecznie. Będzie trwała tak długo, dopóki z niej nie wyjdziecie, a wychodzicie poprzez akt odwagi.
Poprzez podjęcie decyzji, że gdzieś ruszacie w inne miejsce, w inny sposób i z innymi myślami przede wszystkim, bo te myśli były szkodliwe, więc z innymi myślami, z innymi przekonaniami. To nie musi być zmiana miejsca koniecznie, ale przede wszystkim zmiana stylu życia. Tak bym to... Chociaż rzeczywiście zmiana miejsca też może być, czemu nie, ale przede wszystkim zmiana stylu życia, zmiana myślenia, zmiana postrzegania siebie, swojego życia, swojej sytuacji, innych osób również. Także jeszcze raz przypomnę przesłanie. Zanim zaczniesz nowe życie, musisz odpuścić to, którym żyłeś, czyli takie życie w ciemnych barwach. Takie życie by trzeba odpuścić. Co tam jeszcze było? A, tu jeszcze było takie coś ciemnego. Było tu jakieś takie małe zaćmienie umysłu jakby. Yy, I wtedy wejdziesz na, jak odpuścisz tamto życie, wejdziesz na drogę światła. No i jak najdłużej się trzymać właśnie tego, tej jasności, klarowności, no bo tu na chwilę znowu się coś przyciemnia, ale to już aktem twojej woli, no bo tak jesteś skoncentrowany, jesteś skoncentrowany na tym, co jest mm, jakieś według ciebie negatywne. Tak jesteś skoncentrowany. Jeżeli skoncentrujesz się na pozytywach, które tam widać, one są malutkie, co prawda tutaj na tej karcie, ale widać, że są pozytywy, są potencjały. Jest coś fajnego dla ciebie, zarezerwowane, tylko musisz się zwrócić w tą stronę. Po prostu trzeba się w tą stronę zwrócić i skoncentrować, skupić się na tym, uwagę tu przekierować, tu, tu gdzie jest jasno, o, na to przekierować uwagę, nie na to, co jest ciemne i niepewne i takie budzące lęk, tylko na tym się skupić, na tej jasności, na radości. I tej radości życzę zdrówka, do usłyszenia.